Cześć, witajcie w kolejnym vlogu. Dzisiaj w końcu wywozimy obornik na naszą działeczkę pod kukurydzę. Tutaj, jak widzicie, tutaj kuzyn rozrzutnikiem rozwozi. Ja mam New Hollanda z krokodylem i mamy pług, bo od razu będę chciał to orać. Zobaczymy, jak mi to pójdzie, ponieważ już dużo chwastów zielonych na polu jest. Powychodziło, tutaj była słonecznik przed plonem, zostały zasiana, ten, został ten słonecznik na kukurydzę, na kukurydzę, na bronę talerzową i później po słoneczniku zostało stalerzowane. <coughs> I mamy dużo chwastów, do tego też dużo tej badyli po tym słoneczniku i zobaczymy, jak to wyjdzie w ogóle. Tutaj jest piasek, więc ziemia niezbyt dobra. Zobaczymy, jak to pójdzie, próbujemy. My już sobie zaczęliśmy, jak widzicie, niby dużo opadów, ale tutaj mamy piachu, który się kurzy. No tu jest taka połowa piachów, połowa ziemi lepszej, tam za chwilę będzie taka gliniasta, pod górkę i będzie New Holland miał co robić. No jak widzicie, pod górkę już tutaj New Holland ma troszkę gorzej. Kukura na tej części obornika nie będzie za dużo, bo nie mamy tyle, żeby nawozić trzy hektary. Ja tam jestem zwolennikiem zawsze orki na jesień, ale że chcieliśmy tutaj rozwieźć obornik, dlatego ta ziemia też e, stała tutaj. E, trochę też odkładnie są po tej zimie, sami wiecie, przyrdzewiałe. Dlatego też musimy trochę poczekać, aż się one wyślizgają, żeby ta orka lepiej wyglądała, lepiej szła. Chociaż już wygląda lepiej, pierwszy przejazd był najgorszy. I powoli trzeba szykować się do siewu w końcu. Chociaż mówię, to jest... Tak zaczynaliśmy z kukurydzą, bo też od niedawna siejemy w sumie. Posialiśmy kiedyś w kwietniu, gdzie było zimna gleba i ta kukurydza się męczyła, nie chciała, długo w ziemi siedziała po prostu. A ci co w maju posiali, była pięć dni na wierzchu, więc nie spieszymy się. Niby już, <coughs> ale mnie kaszel. Fiołki, fiołki. Mniszek lecz kwitnie, to znaczy, że gleba ma powyżej ośmiu stopni, ale poczekamy. W zeszłym roku sobie ostatnio tak odszukałem na Instagramie, na Instastory, że yy, sialiśmy Też koniec kwietnia. Ja myślałem, że to było jakoś wcześniej, ale się okazało, że też koniec kwietnia, więc będzie w sumie podobnie. Jest taki plan, żeby słonecznik zasiać za jednym razem, później tylko e, będą przełożone tarczki. Najpierw słonecznik zasiejemy, przełożone tarczki na, e, na kukurydzę. Nasz usługodawca twierdzi, że on to zrobi w pięć minut wymianę, więc taki jest plan, żeby w jeden dzień wszystko ogarnąć. Żeby w maju już było wszystko posiane i tylko zająć się ochroną chwasty, jakieś tam grzybówki i tak dalej.
Yeah. Sometimes I get so mad, there's no controlling me. My thoughts get so bad, I'm like, I might grab a bat, I don't know. My wrath, my blood boils over like, oh God, here goes. I lost all feeling from my head to my toes. You said some shit that I can't let go, so just stay tuned for the rest of the show. So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something needs change. Cause I know you got me f***ed up, let me show you what's up. Cause enough is enough. I'll take a face full of pavement just to make a statement. I know there's no turning back. Oh God, adrenaline wasted, so mad I can taste it. I know there's no turning back. I'll do what it takes, I ain't making mistakes like that. I'll bleed on your face to make you go take it back. I lose my shit, I go crazy when I'm mad. And now you go wish you would shut the fuck up real bad. And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back. And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back. I don't take smoke, I'ma poke a hole through you, choking's overdue. Uh. Come at me and you won't get any older, dude. Crack your holder too. Oh. Heating up inside of me, blood so violently, thanks for trying me. Now it's finally time to see how this rivalry becomes my dynasty. I know there's no turning back. Oh God, adrenaline wasted, so mad I can taste it. I know there's no turning back. I'll do what it takes, I ain't making mistakes like that. I'll bleed on your face to make you go take it back. I lose my shit, I go crazy when I'm mad. And now you go wish you would shut the fuck up real bad.
And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back. And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back.
Taka trochę, jak widzicie, zabawa póki co, bo ja zrobię tylko to mi z powrotem, a w tym czasie kuzyn właśnie opróżni rozrzutnik i e, trzeba jechać z powrotem załadować. Tak na razie będę sobie jeździł to mi z powrotem, niepotrzebnie rozjeżdżać, ale wiecie, przynajmniej w tym czasie zrobimy już e, ponad dwa metry e, tam i z powrotem. Tak się uzbierać, żeby to do wieczora zrobić, a mamy późną godzinę już osiemnastą. Słoneczko raz świeci, raz nie ma, e, takie przelotne opady, ale takie nieduże, w sumie tylko kropi, raz nie.
Co tam zmieniasz, jak i tak New Holland nie grzeje?
Nie, no, radio.
Aha.
No, New Holland nie grzeje, ostatnio grzało, jak pryskaliśmy, teraz nie grzeje, więc sobie wziąłem drugą bluzę w razie jakby było wieczorem zimno, bo wczoraj byłem pryskać sobie saletrą wapniową i wieczorem zmarzłem w tym nieogrzewanym ciągniku, więc e, tak się póki co będziemy bawić. Wilgoć jest, tylko ta wierzchnia warstwa jest po prostu sucha i ona się tak kurzy. Pole z klina, więc tutaj później te kawałki na klinie będą masakrycznie. Idziesz nagrywać, czy nie?
A z drona?
Co?
Zaraz pójdę.
Teraz musimy zmniejszyć bieg sobie. Myślałem, że tego obornika więcej nawiozłem, powiem wam, ale mi się wydawało, że tutaj woziłem tym tandemem, ale jednak nie ma dobrze. Jak widzicie, orka idzie dobrze. Trochę wolniej jeżdżę niż Zetorem. E, wiadomo, New Holland ma trochę mniej siły, lżejszy jest, chociaż dzisiaj obciążony, no ale ma jednak trochę gorzej niż ten Zetor. Ale spokojnie będę sobie jechał. E, na razie dokrywa fajnie też badyle po tym słoneczniku, może niektóre na wierzchu, ale to tam później agregatem zrobimy i będzie e, ok.
Zobaczymy później, jak będzie obornik przykrywać, ale na razie nie doszło, a chciałem zacząć orać już, żeby Wercia miała ponagrywać sceny. Dlatego też zacząłem tam bez tego obornika orać. Tam akurat za chwilę kuzyn wiedzie, że będzie nagnojone. Tyle nam zostało tutaj jeszcze, więc jeszcze nam troszkę robotki mamy, ale spokojnie to się ogarniemy. Nie wiem jak u was, dajcie znać w komentarzach, ale u nas zimno dzisiaj. Nie Wercia?
Zimna, zimna środa.
Zimno, zimno, nie? Się okazuje, dzisiaj tak rozmawialiśmy, że październik był cieplejszy niż na razie ta wiosna. Wilgoci jest, ale kurczę zimno i się wydawało, że będą na przykład trawy ładne pokoszy wszystko, ale ta zimno robi swoje, że te trawy po prostu nie rosną, stoją w miejscu i inne rzeczy zboża fajnie wyglądają, więc yy, czekamy na poprawę pogody. Więc yy, na ten dzień dzisiejszy będziemy kończyć już film. Będziemy pracować sobie dalej. Ja tutaj będę tak długo robić, aż zaorzę, a wy możecie sobie zobaczyć filmy z drona, jak wyszły, więc subskrybujcie kanał osoby, które tego nie robią. Zapraszamy do lajkowania oraz komentowania filmów. Na razie.